No powiem Wam, że człowiek się napacha, żeby to ustawić. Włosy to dzisiaj nie jest moja specjalność. Było jakieś słońce ładne, a teraz były jakieś chmury, wichury, chmury, wichury. Robią co chcą. Nie jestem w stanie ich spiąć, ale jakoś chyba to mamy. Przedziałek jest równo. Równo. Po prostu genialnie wyglądam. Że mamy to, jakoś to ogarnęłam. Samolot teraz. Przypijmy to. Włosy dzisiaj żyją swoim życiem, ale zacznijmy, bo chciałabym się pozbyć moich śmieci, a więc denko kosmetyczne. Jeżeli jesteście ciekawi, co w ostatnim czasie zużyłam i co fajnie mi się sprawdziło, to zapraszam Was do dalszej części. Niech samolot przeleci, czemu nie? Zaczniemy może od produktów do twarzy. Ostatnio zużyłam płatki pod oczy. W aptece kupiłam, one były na jakiejś promocji, płatki kolagenowe. Użyłam ich po raz pierwszy właśnie przy makijażu mięt, turbomiętowy. Później użyłam jeszcze dwa razy, bo tutaj macie trzy komplety tych płatków, więc na trzy razy w takim sreber, srebrnym, tutaj już nie mam, w takim srebrnym jakby opakowaniu, więc dobrze zapakowane, fajnie, ale nie robią żadnego wow. Powiem Wam, że nawet wręcz po zdjęciu ich miałam wrażenie, że miałam taką bardzo suchą skórę, więc użyłam je, ale bez szału i nie będę kupowała, bo nie robią tak naprawdę nic. Mogą się fajnie sprawdzić właśnie do makijażu, więc jak robiłam ten makijaż turbomiętowy, to w razie jakby mi się osypał cień, to one fajnie tutaj um, chronią tą powierzchnię, tak, pod oczami. Natomiast y, nie robią żadnego efektu, żeby ta skóra tu była bardziej wygładzona. Wręcz ja miałam wrażenie, że była bardziej wysuszona, taka jakaś napięta, dziwna. Jakoś nie sprawdziło mi się za bardzo to. Mm. Ziaja, denkuje, już mam następną, właściwie też już następną to już mam w połowie. Zia, ziaja, anty, antyoksyd, ziaja, antyoksydacja jagody acai.
Best of the best, chyba w każdym denku Wam to pokazuję, ale to robi robotę, uwielbiam to i to jest moja rutyna codzienna. Wstaję wieczorem, kiedy wracam z pracy, też psikam sobie nią buzię, więc nie wiem, najmniej trzy razy w ciągu dnia spryskuję sobie nią twarz. Także to jest best of the best. Um, wiadomość od brata. Wyświetliła mi się teraz. Dobra, <laughs> dalej. Słuchajcie, Orientana. Zostawiłam nawet pudełeczko. To dostałam w prezencie jakiś czas temu na moje urodziny. Day and Night, Indiana, Orienta i wiem, że ten krem możecie dostać w sklepach Kontigo. Przepięknie pachnie. No, przepięknie pachnie. Tak słodko, delikatnie. Zobaczcie, to już, no już mam końcówkę. Właściwie do wyrzucenia, bo on tutaj mi bardzo zastygł. Jest bardzo taki natłuszczający. Ja go stosowałam raczej na noc, bo on był bardzo taki, nawet wiecie, to nie chodzi o to, że natłuszczający, ale taki bardziej olej, olejkowy jakby. Więc miał taką w konsystencji nawet nie tłustość, tylko oleistość, więc bardzo fajnie mi się sprawdzał na wieczór. To jest krem do twarzy, aszwargana żeńszeń indyjski. Bardzo ładnie pachnie, bardzo dobrze nawilżał. Ale tak jak mówię, to jest taka, on miał taką tłustość oleistą jakby. To jest to, słuchajcie, maseczki do twarzy. Jak ktoś mnie zna, to wiecie, ostatnio zużyłam właśnie to Medical, te kolagenowe, dwie. Uwielbiam każdy rodzaj właściwie tych maseczek Hal, maseczki Medical, to chyba w każdym moim denku widzicie. Ostatnio zużyłam te kolagenowe, ale y, używam każdego rodzaju, bo tak naprawdę każde y, Medical te w płachcie sprawdzają mi się idealnie, się nakładają, y, pięknie się naciągają strefę między nosem a ustami, bardzo ładnie ta maseczka tutaj wchodzi, nic się nie rozwarstwia, nawilża i co jest ważne, trzymacie ją te dwadzieścia do trzydziestu minut i ta maseczka u mnie przynajmniej, słuchajcie, jest sucha. Kiedy ją zdejmuję, jest sucha. Nakładam, jest mokra, kiedy zdejmuję, jest sucha i wtedy mam wrażenie, właściwie namacalne, że to, co było na tej maseczce, faktycznie wchłonęło się w moją buzię. Jestem zawsze zadowolona z mojej cery, z buzi, z nawilżenia, po tych maseczkach. Także bardzo Wam polecam i możecie sobie wypróbować. Nie są tanie, tak, bo one w zależności czasami na promocjach kosztują dziewięć złotych, ale potrafią jedenaście, dwanaście, no to nie jest mało, ale no uważam, że z tych drogeryjnych maseczek są najlepsze. Przynajmniej dla mnie. I wypróbowałam, słuchajcie, w Biedronce kupowałam, jest na moim kanale Q and A bałwankowe, bo to było w tamtym roku, robiłam Q and A bałwankowe i kupiłam wtedy sobie w takiej świątecznej sprzedaży w Biedronce były te maseczki. I jedna była srebrna, bałwankowa, a ta była imbirowa, kurkum, kurkuma i imbir dzwoneczkowa. Tutaj w przebitkach, mam nadzieję, widzicie rewelacyjnie, co to był za blask. Szkoda, że wtedy w tamtym filmiku nie użyłam tej, bo ta to jest po prostu mieniący się złoty, taki brokat i te dzwoneczki są lepsze jakościowo. Nie mam nic do zarzucenia tym maseczek, słuchajcie, później po, po tej maseczce ona jest taka żelowa, brokatowa, ale bardzo ładnie schodzi. Robi się taki żel, który Wam schodzi, taka płachta żelowa, bardzo ładnie wygląda, rozświetla tą buzię, nadaje kolorytu i myślę, że ten, ten dzwoneczek jest fajniejszy i o wiele bardziej mi się podobała ta maseczka właśnie z kurkumy, bo to jest imbir i kurkuma, brokatowa, szaleństwo zrobiłam i byłam bardzo zadowolona. Bardzo ładnie cera wyglądała. No i ten efekt wow dla srok, taki mm, przepiękny brokat mieniący się, bardzo mi się spodobała. Także y, ta seria może jeszcze powróci, tak, na jakieś święta czy coś, ale nie wiem, bardzo ją lubię. Mam jeszcze, y, bo one były w takich dwupakach, tak, Dwa dzwoneczki i dwa bałwanki, więc jeszcze mi został jeden bałwanek i jeden dzwoneczek i na takie wyjście, albo naprawdę jak chcę, żeby buzia takiego blasku dostała, to, to fajnie się sprawdzają. Bardzo fajna zabawa. Nakładanie trochę, trochę ciężka jest w nakładaniu, bo to jest taka naprawdę gęsty, gęsty żel, ale jak się już nałoży tego, fajnie wyschnie. Jest spoko, naprawdę spoko. E, słuchajcie, krem pod oczy. E, ja używam, nie wiem, nie wzięłam tutaj, ale wiecie, że używam tego żelu arnikowego i on jest best of the best. Ten żel to jest Natura Estonica biożel. Kupowałam to w Naturze i to kupowałam chyba po wakacjach dawno temu.
bo odkąd użyłam tego żelu arnikowego, no to jego używałam, ale tak pomyślałam, że wykończę ten. To też jest konsystencja taka żelowa, ale bardziej gęsta i powiem Wam, że on też się bardzo dobrze mi sprawdził. Bardzo ładnie nawilża strefę pod oczami, nie podrażnia, robi ją taką nawilżoną, ale tutaj macie w tej tubeczce dwadzieścia mililitrów i ona kosztowała na promocji, ten żel kosztował około, nie wiem, żeby Wam nie skłamać, osiemnaście do dwudziestu złotych. A w żel arnikowy macie tam chyba dwieście mililitrów albo pięćdziesiąt. Jest o wiele więcej, pokażę Wam tutaj, o wiele więcej tego żelu arnikowego i bardziej wydajny jest po prostu, więc ten zużyłam, on jest fajny, dobrze się sprawdza, ale bardziej ekonomiczny, tańszy i wydajniejszy i dający taki sam efekt, a nawet powiedziałabym lepszy, to jest ten żel arnikowy. Natomiast ten zużyłam, Estonica, Estonica Natura jest bardzo fajny. No, jeżeli możecie, to możecie sobie go wypróbować, bo nie podrażniał mi oczu i ładnie tutaj nawilżał strefę pod oczami. E, słuchajcie, pasta do zębów, to też w naturze, kupiłam jakiś czas temu, była na promocji. E, przyciągnęło mnie to, że tutaj właśnie e, są zioła, nie ma fluoru i czarnuszka. Więc tutaj już mam na wykończeniu moje usta, moje usta już tutaj schodzą do końca, może tutaj jeszcze na raz zostało. Bardzo fajny mm, zapach, taki czuć tutaj, wiecie, taką czarnuszkę, taka, taką y, zapach czarnuszki. Bardzo lubiłam. To taki żel bezbarwny, bardzo wydajna pasta. W naturze kupiłam, nie wiem, ona chyba z, z, ona chyba kosztowała z jedenaście złotych na promocji i bardzo fajnie przyciągnęło mnie głównie to, no oczywiście, że bez fluoru i to, że była z czarnuszką. Bardzo fajnie mi się sprawdziła. Jak jeszcze raz ją zobaczę, to też kupię. Bardzo ładnie domywa, odświeża w ogóle buzię. Słuchajcie, płyn do higieny intymnej z kory dębu. Bardzo dobry. Nie zawsze mogę go dostać, nie wiem, tę korę dębową, ale lubię. Ja tak wymiennie stosuję tą korę dębową i z ziai ten oliwkowy też płyn do higieny intymnej. Teraz mam na przykład, ale właśnie wymiennie stosuję raz ten oliwkowy, a raz korę dębu. Kora dębu nie jest z Ziai, Natura Extracts. Nie wiem, co to jest w ogóle za firma.
Farma. W Rossmannie kupowałam, ale właśnie bardzo lubię. W ogóle lubię ten zapach. On jest taki fajny, odświeżający kory dębowej. Ehm, także to, e, słuchajcie, e, szampon Joanny bardzo lubię. Hipol, hip, hipoalergiczny. Jakiś czas w ogóle nie widziałam tego szamponu. E, e, mam jeszcze i zużywam te takie duże szampony, co w ulubieńcach widzieliście, Ziai, bo one mają po pięćset mililitrów, a ten w międzyczasie zużyłam, on ma dwieście mililitrów, hipoalergiczny, e, jest bez barwników, bez silikonu, z prowitaminą B pięć. Bezbarwny, bezzapachowy, bardzo ładnie domywa i włosy są takie fajne, lejące, puszyste. Bardzo fajny szampon. Ja już go dawno znałam, ale w ogóle go nie mogłam właśnie dostać jakiś czas temu. Nie wiem, nie, nie mogłam go wypatrzeć. I jakiś czas temu znowu go zobaczyłam w naturze. Wzięłam. No, tylko to jest pojemność, tak? dwieście mililitrów, on mi chyba starczył na dwa miesiące, tylko że pamiętajcie, że ja też jeszcze używam w międzyczasie szampony Ziai, które pokazywałam Wam w ulubieńcach. E, słuchajcie, e, do kąpieli Isany zużyłam ogórek i aloes. To jest taki bardzo zielony zapach. Powiem Wam, że w pierwszym odruchu też aż po prostu odrzucało mnie, bo tutaj ogórka mniej czujecie, ale taki silny, zielony aloes. Ale bardzo fajnie, pobudzająco ten żel działał. Bardzo fajny, w ogóle lubię Isanę. Mam. Przeważnie używam Isany. Także to jest taki e, aloes, ogórek i, e, i aloes. Typowo, jeżeli nie lubicie takich zielonych, ogórkowych albo zielonych w ogóle takich zapachów, to nie polecam, bo to jest bardzo mocny aloesowy, taki zielony zapach, taki, że buh! Naprawdę ja uwielbiam takie zapachy, a kiedy po raz pierwszy użyłam, to aż mnie tak wstrząsnęło, ale pozytywnie, pozytywnie. Zużyłam jaśminie, jaśminową maskę. To jest Kallos, jaśminowa maska. Bardzo fajnie, bardzo ładnie nawilża włosy. Tutaj jeszcze może na raz mi starczy, ale zużyję dzisiaj i już pozbędziemy się tego, więc już nie będzie w następnym denku, tylko teraz Wam pokażę. Starczyła mi, bo ostatnio jej tylko używałam na miesiąc, może dłużej trochę. Niewielka ilość, bo to są bardzo gęste odżywki. Przepięknie jaśminowo pachnie, nawilża, odświeża. Także takie Bardzo fajnie mi się na włosach sprawdziła ta jaśminowa odżywka. Jeszcze na raz ją zostawię dzisiaj i finito. Ocet jabłkowy stosuję do płukania włosów od ucha po końce w stosunku jeden do jednego, czyli jak macie szklankę, to połowę szklanki octu jabłkowego i połowę wody i taką mieszanką spłukuję sobie włosy. Rewelacyjnie to zamyka łuski, bardzo wzmacnia moje włosy i to jest moje must have od, no nie wiem, ponad pół roku stosuję na swoich włosach, więc zużyłam ocet jabłkowy, już mam następną swoją mieszankę. A jeżeli po więcej szczegółów chcielibyście wiedzieć, co jeszcze robię z włosami, to odsyłam Was do mojego filmiku, który zrobiłam właśnie o pielęgnacji moich włosów i tam szerzej o tym occie jabłkowym. To jest to. A tutaj mamy, patrzę ile gadam, słuchajcie, Bielenda, olejek w kremie do ciała, kokosowy, ujędrnia. Kokosowy olejek w kremie do ciała, ujędrniający. Olejek w kremie to absolutnie unikalny, wyjątkowy kosmetyk do pielęgnacji ciała. Innowacja, formuła łączy trata, ta, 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 ta. Powiem Wam w skrócie, rewelacyjnie pachnie. Ginek zaczął się drapać. Przepięknie pachnie takim e, kokosem, ale powiedziałabym takim Raffaello. Bardzo ład-, fajna konsystencja, właśnie konsystencja kremu, a nawilżenie tak jak olejku, bardzo ładnie w głąb ciała wnika. dwieście mililitrów, ale powiem Wam, że bardzo szybko zużyłam. Naprawdę, nie wiem, w ciągu, nie chcę Wam skłamać, dwóch tygodni, tak, no bo po kąpieli najczęściej używam. Skończył mi się e, ten z Ziai, co stosuję, e, to mleczko takie z awokado i właśnie muszę sobie kupić tego, więc to mi starczyło na dwa tygodnie, może na trzy tygodnie, mm, więc średnia wydajność, dość szybko mi się zuży, zużył ten olejek w kremie i faktycznie konsystencję macie taką gęstą, fajną, y, y, kremową, natomiast jak go rozprowadzacie, to czujecie, że to nie jest krem, tylko tak jakby olejek, więc bardzo ładnie nawilża, szczególnie suche, wiecie, strefy, tutaj łokcie. Bardzo fajny, natomiast średnio wydajny. Dlatego też wracam do mojego, do mojej ziai, tego mleczka z awokado. I to wszystko. Tak chciałam, żeby było krótko, pozbyć się tych śmieci. I tyle. Okej, słuchajcie, to Żegnam się z Wami przepięknie, wiosennie, kwiatowo, o, deszczowo. Teraz jeszcze deszczyk zaczął padać. Wczoraj też była wichura i skończyła się deszczem, ale słuchajcie, to wszystko, te wszystkie zawirowania prowadzą nas do tego, że już niedługo wiosna, dni są coraz dłuższe, więc przeżyjemy to jakoś, nie? A czy której, zobaczcie, deszcz zaczął padać, nie wiem, czy to widać w ogóle, że deszcz zaczął padać. Nie wiem, czy to widać. Um, dajcie znać, czy któryś z produktów znacie, czy fajnie Wam się sprawdziły, czy wręcz przeciwnie. Czekam na Wasze komentarze. Trzymajcie się zdrowo i ciepło. Wiosna już tuż, tuż. Pamiętajcie, że te zawirowania to tylko po to, żeby przyszło po nich piękne słońce i lepszy nastrój. Zawsze po tym gorszym nastroju przychodzi ten lepszy. Zawsze tak jest. Trzymajcie się zdrowo. Widzimy się w następnym filmiku. Na razie.